Cześć, tu Dorota i chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o pewnej bardzo ważnej rzeczy, o której dowiedziałam się niedawno. Em, zapewne zauważyliście, że można podzielić ludzi na takie dwie kategorie, chociaż bardzo nie lubię dzielić ludzi na żadne kategorie, a nie używać dualizmów. E, ludzie, którzy są optymistycznie nastawieni do świata, e, patrzą z nadzieją, z miłością, z lekkością, zawsze z uśmiechem. I druga grupa ludzi, którzy są albo nazywają siebie realistami, myślą pesymistycznie, nie widzą głębszego sensu czy celu w życiu. I jedna i grupa, druga grupa ludzi em, boryka się w swoim życiu z różnego rodzaju problemami. Tak, i jedni i drudzy mają w życiu jakieś problemy, ale to od nastawienia tak naprawdę zależy, jak będziemy sobie z tymi problemami radzić. I teraz, jeśli mamy nastawienie optymistyczne, y, pełne nadziei, jesteśmy do, y, fajnie nastawieni do świata i zawsze z uśmiechem do niego podchodzimy, to w naszym mózgu y, powstają y, połączenia neuronalne. Jeśli natomiast myślimy pesymistyczne, te, pesymistycznie, te połączenia neuronalne zanikają. Jeśli wytworzymy poprzez nasz dobry nastrój więcej połączeń neuronalnych, to łatwiej rozwiązuje nam się wtedy problemy. Jeśli tego nie robimy, to jakość nasze, naszego życia spada i gorzej sobie radzimy z trudnościami życia w dniu codziennym. Także polecam Wam, kochani, dużo się uśmiechać, praktykować wdzięczność, ponieważ przypominam raz jeszcze, to ona jest podstawą wszystkiego. No i dużo miłości w sercu dla siebie i dla innych. Wszystkiego dobrego. Cześć!